Dzień dobry wieczór, kochany człowieku. W dzisiejszym filmie mam zamiar pomóc Ci kultywować dobre nawyki. Jeżeli chcemy osiągnąć coś w naszym życiu, na przykład osiągnąć sukces w prowadzeniu własnego biznesu, albo zrzucić 10 kg, czy odzyskać zdrowie, czy cokolwiek innego to by było, jeden z najlepszych sposobów, żeby to osiągnąć, to stworzyć dobre nawyki. Tak? Często zakładamy sobie jakiś plan, znaczy zakładamy sobie jakiś goal, tak? Że chcemy osiągnąć to, to, to i tamto, ale nie tworzymy planu do osiągnięcia tego i to się wszystko rozsypuje. I właśnie jednym z najlepszych sposobów, żeby ułożyć taki plan, to wstawić sobie nowe nawyki, które pomogą nam to osiągnąć poprzez... I o co chodzi w nawykach? To, że to są zachowania, które stają się dla nas automatyczne i my dużo o nich nie musimy myśleć. Na samym początku one wymagają od nas trochę wysiłku, żeby je powtarzać. Mówi się, że około 21 dni, wtedy tworzy się nowa ścieżka neuronów w mózgu, jeśli 21 dni robimy coś bez przerwy, a potem to zachowanie staje się automatyczne. No więc dzisiaj chciałabym spróbować Wam pomóc właśnie takim tappingiem, który ma wspierać nasze dobre nawyki. No to co? Bierzemy odpowiedzialność za nasze własne dobre samopoczucie. Jeśli nie wiesz, co to jest metoda EFT, zobacz sobie ten film, w którym tłumaczę, na czym ta metoda polega, a reszta jedziemy. Dobrym nawykiem jest zapisanie się do tego kanału, żeby nie przegapiać takich filmów. Dobrym nawykiem jest też lubienie wszystkich filmów na YouTubie twórców, których lubisz. Decyduję się kultywować zdrowe nawyki. I decyduję się kochać i akceptować siebie. Decyduję się kultywować dobre nawyki. I decyduję się kochać i szanować siebie. Decyduję się rozwijać bardzo dobre nawyki. Decyduję się na to, by wiedzieć, czego chcę. I wiedzieć, co muszę zrobić, żeby to osiągnąć. I sprawić, żeby te działania stały się nawykiem. Decydować się kultywować dobre nawyki. I decyduję się totalnie i całkowicie kochać, szanować i akceptować siebie.
I może nawet te osoby, które pomogły mi stworzyć moje złe nawyki, ponieważ oni nie wiedzieli lepiej. Przechodzimy na punkt trzeciego oka. Decyduję się kultywować dobre nawyki. Decyduję się stworzyć dobre nawyki. Decyduję się na to, by wiedzieć, czego chcę. I stworzyć plan, jak to osiągnąć. Co ja muszę zrobić, żeby osiągnąć to, czego chcę? Kim muszę się stać, żeby osiągnąć to, czego pragnę? I jakie nawyki tego typu osoba posiada? Kiedy myślę o typie osoby, jaką chciałabym się stać, osobie, która robi to, co ja chcę robić, o osobie, która ma to, czego ja pragnę, jakie nawyki ma ta osoba? Co ta osoba codziennie robi? Czy ta osoba znajduje czas na ćwiczenie? Czy ta osoba poświęca swój czas na edukację? Co ja muszę zrobić, żeby robić, mieć i być tym, kim pragnę? Pozwalam sobie na to, by zyskać jasność i żeby uwolnić mój opór. Cały ten opór przed zmianami. Cały ten opór przed tym, żeby robić coś inaczej. Część mnie mówi, to jest za dużo roboty. Nie chcę robić rzeczy w inny sposób. To nie jest dlatego, że jestem zła bądź głupia. Nie robię tak dlatego, że jestem słaba bądź leniwa. Po prostu jestem człowiekiem. I mam opór przed zmianą. A teraz decyduję się uwolnić ten opór.
I uwalniam cały ten strach przed osiągnięciem tego, czego pragnę. Uwalniam to. Tak, żebym miała wolność, by kultywować dobre nawyki. I wykonywać je. I wykonywać je w ciele, w duchu i w umyśle. Zamknij oczy. Weź głęboki wdech. Otwórz usta, wydech. I co? Jak się czujesz? Jeśli pojawiły się jakieś myśli, zwłaszcza na przykład dotyczące nawyków, które Twoim zdaniem powinnaś zacząć kultywować, to zapraszam Cię do tego, żebyś usiadła i zapisała je sobie. I może zacząć robić tapping afirmacyjny, czyli na przykład piję więcej wody, albo ćwiczę 10 minut dziennie, albo chodzę na spacery po 20 minut dziennie. Cokolwiek by to było, możesz je sobie zacząć wpłukiwać, takie kreacyjne rundki, a one jednocześnie też w łagodny sposób uwalniają opór przed tym. I jeśli czujesz, że ten tapping miał na Ciebie pozytywny wpływ i coś Ci to dało, to daj łapkę w górę, dobrze jest wiedzieć, że Wam to pomaga. No i jeśli coś się tam pojawiło w umyśle, albo na przykład pojawiło się jakieś pytanie dotyczące tappingu, albo jakaś prośba na temat, który chciałbyś zobaczyć na kanale, to zapraszam do komentarzy. Zawsze staram się odpowiadać na wszystkie. Dziękuję Ci za to, że bierzesz odpowiedzialność za swoje własne dobre samopoczucie i mam nadzieję do zobaczenia wkrótce. Pokój, kochani.